Nie mogę przygotować dłuższego materiału, ale o tej świętej w zasadzie trzeba powiedzieć, bo możliwe, że jest w stanie Tobie pomóc. Ma, zmarła mając tylko dwadzieścia cztery lata, a jej osiągnięcia są zadziwiające. Odkryła drogę wpływania na rzeczywistość, chociaż bez fizycznego udziału. I to może być taka wskazówka dla wszystkich osób, które do, doświadczają jakiegoś cierpienia, przykucia do łóżka, pobytu w więzieniu, niemożliwości opuszczenia swojego miejsca zamieszkania. Jest to, myślę, bardzo szeroka, szeroka grupa osób, które mogą odnaleźć naprawdę tajemnicze wskazówki w jej życiu i w jej świadectwie. Nie wyjeżdżała z Lisieux. Tam zmarła. Bardzo wcześnie wstąpiła do klasztoru. Walczyła o to, bo przeżyła głębokie nawrócenie i później w życiu zakonnym starała się doskonale spełniać wszystkie, nawet najmniejsze obowiązki i nazwała to drogą, tą drogę drogą do doskonałości. Nazwała tą drogę małą drogą Dziecięctwa Bożego. Widząc, że miłość Boga jest zapomniana, oddała się Bogu jako ofiara za zbawienie świata. I swoje życie, przeżycia, cierpienia opisała w księdze Dzieje Duszy. Więc e, sięgnij tam, bo możliwe, że odnajdziesz bezcenne dla ciebie wskazówki. Zanim zapadła na śmiertelną chorobę, Teresa była wyjątkowo surowo traktowana przez przełożoną, która uważała, że dziewczyna lekkomyślnie i niepoważnie zgłosiła się do Karmelu, a jej stały uśmiech brała za lekkie traktowanie swojej profesji. Trudności i cierpień Tereska miała znacznie więcej, ale cieszyła się z tych krzyży, bo widziała w nich to, taką możliwość ofiarowania pięknego prezentu, jaki może złożyć Panu Bogu. Tęskniła za Bogiem i cieszyła się, kiedy mogła się modlić. Modlitwa dla niej była takim czasem spotkania i odpocznienia, a jednocześnie zanosiła Bogu wszystkich potrzebujących i powiedziała, że kiedy przejdzie na tamtą stronę, to będzie walczyć o świat i walczyć o ludzi i łaski spłyną na świat jak małe róże. Kiedy miała zaledwie trzynaście lat, a może już tego nie będę poruszać, sami doczytacie, powiem tylko, że wyjednała łaskę nawrócenia dla groźnego mordercy. Wskazówki znajdziesz w dziejach duszy przez nią napisanych, też innych pismach, a teraz niech Pan Bóg Tobie błogosławi i obdarowuje wszelkimi łaskami.